W skoku w dal już w pierwszej próbie udało się skoczyć na miarę swoich możliwości w tym sezonie. I już wtedy skakało mi się na luzie, więc stąd te trzy próby były dalekie. Wiedzieliśmy z trenerem, że po skoku w dal ciężko będzie, żeby nabiegać wynik poniżej 23 sekund, bo tego jest jednak za dużo. Wczoraj dwie setki, dzisiaj trzy próby skoku w dal, a przed to są jeszcze wiadomo, trzy razy rozbieg, rozgrzewka. Także, no i w ogóle konkurs był z rana i bieg też był z rana. Nie lubię zbytnio biegać w tych porannych godzinach. Także uważam, że wykonaliśmy to, co chcieliśmy na tych mistrzostwach i jesteśmy bardzo zadowoleni. Mimo że zawsze przed mistrzostwami byłam w najlepszej dyspozycji przed rozgrywaniem konkursu, to gdzieś tam stres mnie zjadał i nie umiałam pokazać tego, z czym przyjechałam. A dzisiaj w końcu to zrobiłam, więc chyba w dal mnie cieszy <laughs> najbardziej. Na pewno ja nie jestem typową skoczkinią w dal i bieganie dużo daje mi na skoku w dal. Jestem szybka na rozbiegu, przez to skoki są dalekie, ale wiemy, że na świecie czy w Europie w skoku w dal łatwiej gdzieś tam uzyskiwać finały najważniejszych imprez, czy nawet zdobywać medale, bo chociażby po Mistrzostwach Świata z tego roku poziom w sprincie jest strasznie ciężki, więc na pewno będziemy to kontynuować, ale gdzieś tam na razie na równym poziomie i zobaczymy. W pewnym momencie na pewno będzie trzeba podjąć tą decyzję, ale póki no, udaje mi się godzić te dwie rzeczy, to nie zastanawiamy się, żeby rezygnować z którejś z konkurencji.